Siemanko widzowie, z tej strony Człowiek Żużla, znany jako Damian Woźny Tytan, ten kto się nie orientuje. Dzisiaj jest mecz sparingowy u mnie w mieście. Unia Leszno podejmuje u siebie Orzeł Łódź. Tak więc zostawcie serdeczną łapkę do góry oraz lajka i komentarz możecie napisać. Pomogę się znaleźć w waszym mieście, jak napiszecie komentarz, gdzie mam pojechać. Przeprowadzę wam, jak to wszystko wygląda. Zdjęcia z żużlowcami też będą, może jakieś pozdrowienia, o ile się uda. Ja to wam będę wszystko dogrywał, więc widzimy się za chwilę.
I kolejny bardzo ciekawy wyścig, za nami wyścig trzeci, trzy punkty Chris. Mateusz Dur, wyścig czwarty, przypomnę, dwanaście do sześciu prowadzi Fogo Unia Leszno.
Też właśnie musiałem wiedziałem coś tam podnosić
Że
Za nami wyścig czwarty, który kończy nam oczywiście pierwszą serię w dzisiejszych zawodach. Trzy punkty.
Po czwartym biegu prowadzimy siedemnaście do siedmiu z Orłem Łódź. W czwartym biegu wiem, że na pierwszym miejscu był Janusz Kołodziej, drugi Hubert Jabłoński, czwarte chyba Jamróg, a ostatniego nie pamiętam. Na razie się to tak wszystko spisuje. Macie trzeci i czwarty bieg nagrany. Tak, w tym biegu czwartym pięć jeden wygraliśmy, siedemnaście do siedmiu. Na razie dobry wynik. No, znalazłem, o, to i to i niedobre schron, bo wiecie, głośno. Teraz jest kosmetyka toru, jest przerwa, więc na razie nic nie będę nagrywał. Zobaczymy potem.
Znamy już rezultaty wyścigu szóstego. Trzy punkty Damian Ratajczak, dwa punkty Chris Holder, jeden punkt Timo Lahti, bez punktu Mateusz Tonder. dwadzieścia siedem do dziewięciu. W tej chwili czas zwycięzcy sześćdziesiąt.
I wyścig dziewiąty już za nami. Trzy punkty Janusz Kołodziej, dwa punkty Bartek Smektała, jeden Timon Lahti bez punktu Mateusz Tonder. W tym wyścigu czterdzieści dwa do dwunastu dla drużyny z Leszna i czas zwycięzcy sześćdziesiąt dwa i siedemdziesiąt pięć setnych sekundy.
Tak, jesteśmy po biegu dwunastym, jest pięćdziesiąt cztery do osiemnastu. W biegu jedenastym wygrał Antoni Latti, bodajże. Yy, tak, drugie miejsce Antoni Mencel lub Hubert Jabłoński, nie wiem kto tam jechał. I trzecie Jamruk, a na czwartym Bartosz Smektała. Obecnie Unia wygrywa. W biegu dwunastym było pięć jeden dla Unii. Teraz będzie bieg trzynasty i za niedługo zdjęcia.
Unia Leszno wygrała, potem będziecie mieli na samym końcu zdjęcia oraz wyniki, yy, jakie były. Udało mi się zrobić zdjęcie z legendą na dobrą sprawę. Jest i byłą legendą, która nawet jak zakończy karierę będzie znana. Januszem Kołodziejem. Mam nawet z autografem. Tutaj widzicie, jest autograf. Tu, o, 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 przybliżam. Widzicie pewnie naklejka. Zdjęcie oraz z Tomaszem oraz z Tomaszem Gapińskim. Tak, więc jak coś widzowie, piszcie, czy podobała wam się foto, e, ta relacja o, ze Speedwaya, żebym wiedział, czy robić dla was takie następne. Szczerze nie wiem, kiedy odcinek się pojawi, ale zróbmy tak. Mimo że ja ten kanał założyłem niedawno, to jest pierwszy, no, nowy kanał, o nie pierwszy na pewno. Dobijmy trzydzieści łapek do góry. Taki zróbmy taki próg, trzydzieści łapek do góry. I jadę gdzieś na, nie wiem, Grudziądz może, może do pierwszej, drugiej ligi, kto wie, piszcie w komentarzu. Ja jak tyle, ile będzie komentarzy związane, tyle wybiorę. Więc dobra. Mi się podoba fotorelacja Unia wręcz rozwaliła Orzeł Łódź. Chciałem sobie zrobić, a jeszcze z tym, z, zrobić sobie zdjęcie z Tonderem, ale że z Mateuszem Tonderem mam już zdjęcie za czasów jeszcze jak jeździł w Falubazie Zielona Góra, to po co? Więc dobra widzowie, to by było na tyle. Rozgadałem się pod sam koniec. Sorry. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!